Siema, witam na kanale Sienaprawi. Dzisiaj przygotuję pastucha do korekty lakieru. Muszę go ładnie wymyć, umyć. No, zaraz zobaczycie jak. Zrobię to w przyspieszonym tempie. Zobaczcie teraz, jak wygląda pastuch przed myciem. Tu są bardzo rysy takie widać. Nie wiem, czy to w kamerze się zobaczy. Jak wspominałem tutaj przy klamce. No ogólnie cały jest kurwa taki chujowy, nie? Nie błyszczy się, a będzie się błyszczał jak psu wiosną. Tutaj tak te lampy przyciemnione wyglądają. Nie wiem, czy wam po założeniu pokazywałem. Jeszcze raz pokażę wam te lampy oklejone. Kurwa, żarówy. <laughs> Zajebiście wygląda. W komentarzach widziałem, że proponujecie grill bez znaczka. Zrobię jak zwykle ankietę, wrzucę. Tutaj wcześniej zrobiłem ankietę dotyczącą tych znaczy się listew na zderzaku, na drzwiach, odnośnie też lusterek i relingów. Zdecydowaliście, że robimy na biało, będzie na biało. Nie chcę robić tutaj niby chromu, bo tych ala chrom jest dużo. No to bierzemy się do mycia Passerati. Zdążyłem już rozłożyć sprzęt. Mam tutaj fajną pianownicę do sprzętu tego. Mam aktywną pianę z RR Custom. No co, musimy trochę kurwa wlać. I będziemy pienić Passerati, nie? Żeby kurwa nie przelał, bo szkoda materiału. Szkoda na Passata piany. Dobra, kurwa, przelało się tak. Dobra, ja to sobie tyle wlewam. Idę wlać tak powoli trochę. Nie trochę, bo tutaj prawie do opłat pełna wody. I będziemy tutaj normalnie pianowali Passata. Będzie cały w pianie. No i przystępujemy do ogólnego pianowania. O, tu mamy już kurwa pianę. Może trochę odejdę. O. No i pianujemy.
No i wystarczy. Zaraz to trochę przegryzie się z tym brudem i spłuczemy. Jako że jestem profesjonalistą, no zobaczcie, co zrobię. No brud, kurwa. Odradzam od razu białych felg, nie? Odradzam, kurwa. Moment i są upierdolone normalnie. Odradzam, kurwa. Chujowo. Mogłem wybrać jakiś, kurwa, grafit czy coś innego. Bo te białe to zobaczcie. Cały czas są upierdolone. Może gdybym miał lepsze klocki i tarcze jakieś markowe, to może by to coś dało, ale tak to kurwa lipa jest. Słuchajcie, lipa jest. No ale nic się nie zrobi, bo co się zrobi? Nic. Nie mam żadnej krwawej felgi. Czy tam coś skończyło mi się? Nie, nie mam, kurwa, skończyło mi się. Bo tak to bym użył, kurwa. A tak to chuja nie mam. No, co sobie radzić, kurwa. Bo co? Kurwa, ręka boli od szorowania. No, dzisiaj sobie przygotuję pastucha. Umyję. Wstawię do garażu na noc. Rano zrobię dalszą część przygotowań. I przystąpię do polerowania. Proszę ja was. Dobra, to chyba był kurwa zły pomysł. Dobra, to się trochę piany weźmie. <laughs> Kurwa. Dawaj tą pianę, kurwa. O. Zajebiście się domywa ten brud, kurwa. No, trzeba sobie radzić, kurwa. We wszelaki sposób, moi drodzy. O, już będzie te felgi trochę przejrzą, kurwa, bo co? Dobra, spłukujemy to gówno i zobaczymy, co to dało. I została mi ta strona opłukać.
No i Passat umyty. Jeszcze muszę go ręcznie umyć, bo ten największy brud odpadł. Jeszcze przelecim ręcznie. Będzie cacy. Naszła mnie taka myśl i przemyślenia. Kiedyś śmiałem się bardzo z Passatów, z Volkswagenów, no ale ten mój Passat, dzielny Passat, teraz mi się podoba po tych modyfikacjach, które przechodzi. W końcu wygląda, jak jeszcze wjadą te białe listwy, białe relingi, lustereczka może, ciemne szybki, to będzie taki powóz, kurwa. Tylko podjeżdżać pod remizę i dziełchy wyrywać. <laughs> Normalnie, kurwa. Dobra, myję tego Passata, bo kurwa noc już idzie. Dobra, jedziemy. No i jedziemy z tematem. Myjemy ręcznie auto na 7 wiadrów. Tu mamy rękawicę specjalną. Jedziemy z tematem.
I Passat został umyty na dwa razy. Pianą spłukany, umyty ręcznie, spłukany. Jutro wyglinkuję samochód. Mam tutaj takie miejsce, gdzie jest glina. To całego Passata tak opierdolę gliną, spłuczę, będzie wyglinkowany i przystąpię do polerowania maszyną rotacyjną. Mam różne pasty, zobaczymy, która zadziała, którą będę pracował na pastuchu. No teraz to nie widać, bo jest ciemno i lakier jest mokry. No ale uwierzcie, że może nie jest ten Passat jakoś przerdzewiały, no ale jest taki, nie ma połysku, jest w kilku miejscach bardzo podrapany, zadrapany, rysy, nie rysy. No i postaramy się przywrócić jemu dawny blask, albo nadamy blask, którego nigdy nie miał. No i tak to się przestawia na razie. Siema, dzień kolejny. Tu już mamy błotniczek i maskę wypolerowaną. Uważam, że efekt jest rewelacyjny. Oczywiście tamta maska tu zrobione, a tu nie zrobione. Jest różnica. Odpowiem za Was, jest różnica. No i robimy dalej. Siema, wstępnie Passat został odświeżony maszyną. Przeleciałem tylko bagażnik, boki oraz maskę. Dach zostawiłem. No i co? No i ładnie to się prezentuje. Przeleciałem to pastą finiszową. Tutaj nie dotarłem tak aż bardzo. No ale moim zdaniem jest fajny efekcik. Wszystko się odbija ładnie. No i co? I teraz muszę umyć Passata i wywoskuję go. Ale w najbliższym odcinku zajmiemy się tymi plasticzkami tutaj z przodu na zderzaku i z tyłu na zderzaku. One będą na biało. To będzie w najbliższym odcinku. A dzisiaj jeszcze sobie tutaj popracujemy nad wyglądem Passata. No żeby wyglądał, nie wiadomo.
No, to sobie teraz omyję. Nie będę tego nagrywał, bo już mycie widzieliście. A zresztą to nie jest kanał detailingowy. Ja tu robię taki swój dziad detailing. Normalnie po taniości wszystko. O, widzicie, tutaj też te plastyczki oderwałem. Ładnie śrubowkrętem tutaj tak podwadziłem, odeszło elegancko. No i co? No i będziemy rzeźbić, nie? Właśnie skończyłem nakładać wosk. Wosk, który nałożyłem, to Fuso Coat, jakoś tak. No i zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Wrzucę jakąś muzyczkę, żeby lepiej się oglądało. Zobaczcie efekt kilku godzin pracy. Myślę, że to całkiem, całkiem wygląda, lecz z gówna tortu się nie zrobi, ponieważ ten Passat był cały malowany, lakierowany. Jest tak niechlujnie kurwa zrobione, że podczas polerki pad był cały kurwa granatowy. Czyli pomyślcie sobie, jak ten Passat był malowany. A teraz kończę i przejdę do pokazu, jak Passat w tej chwili wygląda.